Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona.
Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona.
Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona.
Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona.
Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona. Jestem nieustraszona. Przyjmuję każde wyzwanie z uśmiechem i otwartymi ramionami. Wiem, że wszystko dzieje się na moją korzyść. Wiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Odpuszczam strach, który pozbawia mnie pozytywnych doświadczeń. Jestem świadoma swoich możliwości i wiem, że zawsze ze wszystkim sobie radzę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia, a opinie innych nie mają nade mną kontroli. Tylko ja decyduję o tym, jak się czuję, dlatego zdecydowałam, że jestem nieustraszona.